Także witam Was w kolejnym odcinku z oczywiście MFG, czyli małe, fajne gospodarstwo. No i co? Dzisiaj jedziemy sobie po nowe nabytki, które zakupiłem. Już tu jest handlarzyk w tym różowym domku. I on się nie będzie chciał pokazywać, także otworzył mi tylko bramę, nie? I jesteśmy ogólnie tutaj. I ja ogólnie wracałem od kolegi, od tego, co mieszka niedaleko tam mnie, tak potem wam, jak będziemy wracać, wam pokażę. Pożyczyłem transport, tak wygląda. I ogólnie tutaj są maszynki, już widzicie, jakie kupiłem. Zaraz wam ogólnie przedstawię ceny i ogólnie ile to wszystko wyszło. Ceny wam powiem. Taki handlarzyk, taki znajomy. Dobra, czy to się będzie wysuwać? Nie. Dobra. No i jesteśmy. No i ogólnie tak. Co kupiłem? Kupiłem prasę Sipmę, jak widzicie, Z277/1 Farmę. Producent europejski. Tutaj jest taka naklejeczka, bo to tak było. I tak, no i ona, widzicie, jest nawet nienaruszona. Podoba mi się ta prasa, dlatego ją kupiłem. No i ona kosztowała 15 tysięcy. Tak. A tutaj mamy drugą rzecz. To jest Esiok. Ten. Kosztował mnie 4500, nie? I tu jest ten ładowacz, co wam mówiłem na odcinku Zorki. Już dawno go pewnie oglądaliście. Mówiłem wam tam, że czy kupujemy ładowacz, czy to, także mi nie odpowiedzieliście, ale to nic, nie przejmujcie się tym. Także kupiłem to, co w mojego uznania by było lepsze. Dałem za to 500 zł, czyli razem za ten zestaw było 5000, a za tą prasę było 15, czyli 20 tysięcy. I no i co? No i sobie może odpalimy. Najpierw wypchniemy to. I musimy zapakować prasę. Zapakuję prasę, widzowie, tak to zrobimy, że a i ogólnie nie ten. I ogólnie ten. Czemu nie audicą? Bo audica nie miała haka. Miałem pożyczyć tylko lawetę, ale audica nie miała haka jednak. Mi się wydawało, że miała. Może ktoś przyszedł w nocy i zarąbał. No to wiecie. Ja mieszkam na takim troszkę odludziu, bo tam jeszcze ten koleżka tam, gdzie mieszka, to tam jeszcze kończy ten. Przepraszam, że tak wrzuciłem tą prasę, no ale jej się inaczej nie da, bo ona ma te koła balony takie wielkie i on nie ostrzegał, ten mój kolega, że... Dobra.
O, dobra. Odpinamy sobie to. No i widzowie sobie postawimy tego jesioka. I on nie chce być nagrywany, także się schował do domu. I powiedział, że ten... Ja nawet szczerze, jak znalazłem to ogłoszenie, to sprzedaję, to ja nawet nie wiedziałem, że to on jest akurat. I ja tu dzwonię, a tu głos jego. I ja mówię, co jest? I ogólnie szybko to sobie zawieziemy. Tam to ten. Rozładuję sobie. O kurde, tam ciągniki mam podpinane. Dobra, to coś uwaga, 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 żeby się nie spierdzieliło. Już się trochę omsknęło. Czekajcie, widzowie, poprawimy, bo to wiecie, policja zaraz by wyjechała zza rogu i by był problem. O kurde! Ja z Pudzianowskim kiedyś rozmawiałem. Ja kiedyś z Pudzianowskim rozmawiałem. Z Pudzianem. Także troszkę mam się. Dobra, z tamtej strony to nie wiadomo, że ten, podobno tu była gdzieś rano kontrola, jeździła policja. Jeździli, nie wiem kogo szukali, ale jeździli. Tu koleżka mówił, żeby uważać, bo no, że tu jeżdżą, także żeby uważać. No to lecimy sobie szybciutko. Moje 5 minut odcinka praktycznie, także w zabudowanym tak nie można. Pożyczyłem ogólnie sobie ten samochód. I zaraz sobie rzucimy, tam już mam naszykowane do sianokosów, bo niedługo widzę sianokosy, chciałbym przypomnieć. I będzie to oczywiście nagrywane. Ja mam maszyny już tam pospinane ogólnie, bo szykowałem. No i myślałem, że trzeba będzie pożyczyć prasę, a tu mówię, cena uczciwa, no mówię, dobra, pojedziemy, zobaczymy, co to tam jest akurat ta maszyna. Może maszyny. No poczekaj, rozłożymy sobie. Rozłożymy sobie podjazdy. Dobra, zgasimy to sobie. Odpalimy ogóraska naszego, bo... O dobra, odpalił, bo ostatnio akumulator troszkę wysiadł na czwartym odcinku i dlatego tak nie palił. No, o kurde, ja się tu jeszcze nie mieszczę, no. Nie gadaj, że ogórkiem się tu nie mieszczę, przecież on jest mały. On jest praktycznie jak esio. No dobra. Szybko to zrzucimy, myślę. Szybko tutaj sobie ogólnie to ogarnę.
Nie mogłem aż wam powiedzieć, nie mogłem aż w to uwierzyć, że kupię prasę na pierwszy sezon i nie będę pożyczał. Właśnie, bo tu jest ta górka, muszę wziąć trochę piachu podsypać. Dobra, niech to sobie tak stoi. I lecimy dalej z kolejnym transportem. Esioka to już tam łatwo. O kurde, przerysowałem Audi! Dobra, to się wyklepie, postawię do stodoły i wyklepiemy. Dobra, lecimy. I gaz. Dobra, już tam trudno, że... Ty, tam to trzeba szybko jechać. O, miałem pokazać od tego koleżki, bo pożyczyłem to. Także dzięki za użyczenie na odcinku od razu mówię, że użyczyłeś. Pozdrowienia dla ciebie na odcineczku. I lecimy. Ogólnie go tam nie ma, może kiedyś przyjdzie ten sąsiad do mnie, to będzie na kamerach, bo on chce być, tylko że akurat ja do niego zadzwoniłem, a on, bo on to jest samochód firmowy, a on ma prywatny jeszcze taki, inny troszkę. I pojechał sobie teraz do miasta, także no. Szybko, szybko tutaj rozładuję. Dobra. Niech się tu rozpina, już nie będę gasił auta. Odpalił. I ja tu mam ogólnie taki dorobiony dzyndzel, bo on mi mówił, ten kolega, ten handlarz mi mówił, że... Przepraszam widzowie. Halo, halo. Dobra widzowie, już jestem. I ogólnie jedziemy sobie tym. Jedziemy sobie tutaj, wjeżdżamy. Przepraszam, bo nagła ta. Musiałem gdzieś pójść. Także szybko tutaj. Powiedzmy, że sobie to tak było. No i jedziemy z tym esiokiem ogólnie.
Ja tu będę gadał. Cieszę się z zakupu. Myślałem, że jakiś większy traktor znajdę. Taki wiecie, 40 koni, 50. Ale naprawdę Esiok, mówię, mi odpowiada, bo ja tam akurat nie zagłębiałem się w firmy ciągników. Nie wiem, napiszę, czy Esiok to jest firma bardziej, S? Mi się wydaje, że S to jest jakiś silnik, to było coś napędzało, napiszcie w komentarzu. Mi się zdaje, że kiedyś były... Zamkniemy bramę, bo to z kulturą trzeba. O, cyk. Dobra, z kulturą trzeba było ten. I mi się wydaje, że jak takie młocarnie kiedyś były, takie coś na kółkach, nie wiem jak to tam się konkretnie nazywa. Ktoś jak się zna i ogląda odcinek, a zapraszam, żeby oglądali odcinek, oglądajcie. Bo naprawdę ty, bo mi lata, ty, samochód, ale mi latał bokiem. Jak ogląda jakiś znawca starszych maszyn, to mi powie, czy to jest firma w ogóle, czy co. Ale mnie ściąga, ale mnie ściąga, widzowie. Zaraz mnie postawi tu jak nic. On tak driftuje. Ło! Widzowie, coś wtedy jak driftuje. Jaki drifter. Znowu driftuj. No bo widzowie, Esiok nam zjechał trochę. Podniesiemy go, bo... No bo kurde, to przez te drifty, ja nie wiem, samochód driftujący, samochód driftujący, driftowóz. Dobra, lecimy. I ogólnie ja już chcę wam podziękować za ten odcinek, bo już mamy 11 minut. Dzięki, na razie i siemano! Zostawcie łapkę w górę i subskrypcję.